Start. I konie ruszyły. Węgierka tam troszeczkę gorzej wystartowała, ale jest wszystko w porządku z tym, że ona straciła jakieś 5-6 długości. Tymczasem kto poprowadzi? Na prowadzenie wyszła Majra. Majra dzisiaj lekko galopuje, na drugiej pozycji Pilotka, na trzeciej tam jest Fantastyczna, blisko jest Efate, za nimi w posyle Węgierka, przepraszam, Warszawianka, Groza i ostatnia galopuje Węgierka, ale już doszła do stawki. 1200 metrów do celownika. Lekko, spokojnie Majra, blisko niej jest tutaj niosąca się Pilotka, dalej Fantastyczna, przy wewnętrznej galopuje Efate, środkiem toru lekko Warszawianka i stawkę zamyka w tej chwili Groza, która zaczęła iść w posyle. Klacze zbliżają się do pół zakrętu. Tak jest, nadal lekko prowadząca Majra. Tutaj pilnują ją Fantastyczna oraz Węgierka, ale tam konie już są blisko siebie. Doszła tam również do stawki Groza. Ostatnia jest Węgierka, z tyłu również Warszawianka. Grupują się przed wyjściem na prostą, ale Majra ma cały czas przewagę i ona przy kanacie wyjdzie na pierwszym miejscu. Dalej Fantastyczna, lekko tutaj środkiem toru galopuje Warszawianka i pozostałe klacze. Do celownika jeszcze ponad 400 metrów. Ucieka Majra, ma przewagę, zbliża się do niej finiszująca tutaj środkiem toru Warszawianka i tam dalej jeszcze finiszuje Węgierka. I w tej chwili Warszawianka atakuje nieco słabnącą Majrę, ale Majra jeszcze się broni od pola. Dobrze galopuje Węgierka i Węgierka obejmuje prowadzenie. Do celownika jeszcze 100 metrów. Węgierka lekko finiszuje, wygra ten wyścig dość zdecydowanie. Drugie miejsce obroni Majra, trzecia będzie Warszawianka, czwarta Efate, ostatnia Groza.